Po jakiymu we niyposztrajchowane? Niyftore ci ôbyczaje, prziniywiarki, roztōmajte ausdruki zakorzynili sie we naszyj świadōmości tak głymboko, iże zdŏ sie, coby byli ci z nami na isto ôd zawdy. A je ci ich na isto mocka i niy zawdy cowiek poradzi spōmiarkować, skōndsi sie ône wziyni. Zwyk ôdklupowaniŏ we drywno, coby ôdżynōńć złe siły, zaôbyć kupluje sie ze krziżym, na ftorym bōł ukrziżowany Pōnbōczek. We wielu świōntyniach na cołkim świecie znojdujōm sie relikwie, kōnski pōnbōczkowego krziża. Uważuje sie, co ich kusikowanie abo ino letke tykniyńcie garantyruje zdrowie i srogi glik. Yntlich tykniyńcie kożdego drzewa, kożdego strōmu, kere uznŏwali ludzie za symbol krziża, ôstało gruntym upowszechniōnego prziwyku ôdklupowaniŏ zawdy i wszandy we niyposztrajchowane. To je jedna wersyjŏ. Drugŏ posywŏ nŏs do czasōw, kej to ino kościoły dŏwali schrōniynie ludziōm sekierowanym, kej ściōngane dokludzili sie, doturmanili do świōntyni i tykali drzewniane dwiyrza, trefiali tym tuplym pod ôpieka krziża. Byli ci za tym już na zicher bezpieczne. Żŏdyn tyż niy śmiołby ich tam heresztować, bo dyć żeż glajchowałoby sie to ze świyntokradztwym. Je ci jeszcze jedne wyłożynie. Ze czasōw, kej ludzie miyszkali ino we takich drzewnianych chałupach. Te, ftorym sie darzyło, strachali sie ô tym głośno gŏdać, coby niy drŏźnić ôszkliwych skrzŏtkōw, juraszkōw i niy przismykać do dōm niyszczyńściŏ. Coby już zaś zagłuszyć, przitulmić ôsprawianie ô tym, jak to tyż im sie szczynśnie darzi, jaki ci to majōm mazel, ludzie klupali ci na cołki karpyntel wszyjskim, co mieli pod gracōm, a i gŏrściami we drzewniane ściany swojich chałupōw. W tyn czas zŏwistne duchy niy poradzili spokopić tych jejich słōwecek i wszyjskich jejich ôsprōwek. Jednakowōż podle nojmożebniyjszych wersyji zwyk tyn pokŏzoł sie jeszcze w czasach pohańskich, kej ci to ludzie ôddŏwali strōmōm boskŏ cześć i nabożyństwo. Pogōny wierzyli, iże kej pierōn prasknie w strōm, wlazuje wyńś boskŏ siła. Dōmb już zaś bōł siedzibōm grōmowładnego bōstwa. Tykniyńcie jego trōmska przikludzało powodzynie i tłuste lata. No i do dzisiej wnet wszyjske mōndroki, eźli w to wierzōm abo i niy, ôdklupujōm we niysztrajchowane drewno, coby im sie darzyło. Sōl, Salz, jak niyftorzy gŏdajōm, ôd zaraniŏ naszyj cywilizacyje asystowała ludziōm i mieli ci jōm ôni za świyntŏ. Była ci ôna ôbecnŏ we ôbrzyndowości, skłŏdano jōm bogōm we ôfierze. Trefiōmy spōminki ô tym i we Biblijce, a i we tyż ôpisach pohańskich ôbrzyndōw.
Znojść ci jōm szło na kożdym tiszu, a jŏdło bez soli stanowiyło ôbraza, deszpekt dlŏ piyrwyjszych bogōw. Ôstawiyła swoje znaczynie i we wspōłczesnym jynzyku. Gŏdōmy przeca, coby dobrze przejrzeć cowieka, trza ś nim do kupy wećkać faska zalcu. We starożytnym Rzymie żołd wypłŏcali wojŏkōm solōm. Zalc ôsnŏżŏ i tymu biere sie jōm za symbol snŏżnych, ôkludnych geszeftōw, richticznyj porzōndności. Grecki matymatiker Pitagoras, wiycie, wiedzioł we soli symbol rechtu, sprawiedliwości. Zalc je szykownistym tyż kōnserwantym. Beztōż tyż je ci zalc symbolym dugotrwałego przŏcielstwa i ku tymu cychōm niyśmiertelności. Arabery stawiajōm na stōł przed kożdym na isto bezuchantym sōl, coby ci mu pokŏzać, iże majōm ku niymu dobre zamiary. We wielu krajach sōl wkłŏdŏ sie umartym do truły, a na cycha niyśmiertelności jejigo duszycki. We Szkocyji zaś ichnie bierbrauery i winiŏrze wciepujōm gŏrść soli do winiannyj abo piwnyj putyry, coby ôdżynōńć roztōmajtyj zorty heksy i szczigi. Ôssucie zalcu ôd nŏjdŏwniyjszych czasōw mŏ sie za słychy ôszkliwych wieści. Przesōndne ludzie, kej bez cufal ôssujōm sōl na doczkaniu drabym, ciepiōm przigŏrść soli lewōm gracōm bez lewe plyco, coby wykuglować sie ôd wszelkigo niyszczyńściŏ i ôbrōnić sie ôd diŏska. Diŏboł je ale zwyrtny i szprymny. Przilazuje ku cowiekowi ôd zadku abo ze lewyj zajty, ftorŏ tyż je na isto zawdy lichszŏ i barzij narażōnŏ na angrif jakigosik ôszklistwa. Wōntek, motyw ôssuciŏ soli pokazuje sie we wywołanyj Ôstatnij Wieczerzy Leonarda da Vinci. Miołech przileżytość ôbejrzeć genau tyn ôbrŏz, jak my byli we Mediolanie ze mojōm Elzōm we 1980 roku. Tyn ściynny malōnek, ta Ôstatniŏ Wieczerzŏ, je ci we refektorzu kościoła Santa Maria delle Grazie w Mediolanie. Na lewyj zajcie tiszu wele Judŏsza idzie merknōńć ôbalōnŏ zalcfaska. Dzieje sie to we chwilce, kej Jezusek gŏdŏ apostlōm, iże jedyn ś nich go wyzdradzi. Jejich fresy sōm fest styngniynte we mankuliji, ale tyn ci Judŏsz, coby wyglōndać po jednakich pijōndzach ś nimi, niywinowato jak inksze sztrekuje lewŏ graca na dynga protestu, na cycha ôdpory, chocia prawōm bez tyn czas zacisnōł na bojtliku ze strzybnikōma.
Fest gestykuluje i ôn ôzsuł ta sōl. Niymożebne, co Leonardo da Vinci wykorzystoł motyw starego przesōndu ô lagramynckij wymowie ôzsuciŏ zalcu, coby wzmocnić dramatika zdrady tego Judŏsza. No i rzeknijcie mi, niy dŏwŏcie fest pozōr, coby sie sōl u wŏs we chałpie na ziymiã niy ôzsuła? Dŏwŏcie pozōr. A terŏzki z inkszyj fajski. Istnieje pŏra wersyjōw wyłożyniŏ, po jakiymu ludzie wierzōm, co hufajza, podkowa przinosi zaś szczynście. Nojbardzij znanŏ je legynda ô takim jednym świyntym Dunstanie, kery zanim ôstoł biskupym, bōł szumnym fachmanym kowŏlym. Tyn ci świynty bōł przeorym klasztoru Glastonbury i ercbiszofym Canterbury, tam we latach 924-988. Rŏz czasu prziszoł ci ku niymu znienŏgła sōm Lucyper w przeblecyniu i poprosiōł, coby go pokować. Wystawiōł kopyto, atoli świynty Dunstan sie zmiarkowoł, kapnōł sie, iże to je dzioboł, chyciōł ci go sztram za chyrtōń, prziprził go do ściany i napocznōł prać hamerym we te jego kopyto ze telōm siłōm, iże dzioboł ôzdarł sie na cołki karpyntel i szkōmloł ci fest ô politowanie. Jednakowōż kowŏl go niy wypuściōł, aże mu tyn dzioboł niy przyôbiecoł, co nigdy niy przestōmpi proga tyj chałupy, na dźwiyrzach wtoryj przidzierganŏ je podkowa. Inkszŏ tradycyjŏ skuplowanŏ je ze szyroko rozpowszechniōnōm wiarōm we heksy. Ludzie wierzyli, co heksy strachajōm sie kōni i beztōż tyż sztyjc ci ône furgajōm na mietłach. A z tego płynōł światły i prosty rikszus, iże tyn dōm, na wtorym przikrympowanŏ je ci hufajza, kupluje sie heksōm ze kōniami i skuli tego bydōm ci ône chrōnić ôd takigo miyjsca. Te wszyjske heksy, sotōny i strzygi mioł ôdstraszować sōm widok podkowy. I tak ci już hnet na cołkim świecie ôstało, iże podkowa przinosi szczynście. Przeca pewnikym ci niyrŏz uwidzieliście bildowanego chopa we nojmoderniejszym autoku, we zōndbrylach i mobilniokym przi daklu i z przidinksowanōm do zadku podkowōm, prŏwda? Inakszyj decko je ze fajnistym gestym, jakim je uścisk gorści, podŏwanie rynki. U grōntu kamrackigo, zgodliwego gestu legajōm podejrzliwość i bojōnczka. We dŏwnych czasach człowiekowi zagrożało moc grōzy ôd gadziny, ôd inkszych cudzych ludzi. Żŏdnymu niy szło spolygać i dufać.
Ludzie napoczli tedy zbroić sie we knebulce, myloki, a niyskorzij we szwerty. Tref ze niyznajōmym, cudzym cowiekym mōg być fest geferlich. Możebne byli sztyry take strategije, sztrichy postympowaniŏ. Nawrōcić sie nazŏd i duknōńć sie ôd trefu, ôstać stŏć, a zatym prać sie ze brōniōm we gracy, zezdrzić wartko bez haje, abo powitać sie bez wafy i bez praniŏ sie. Coby szło szafnōńć tyn sztwŏrty szimel, nietykniyntym godziyło sie przekōnać sia wzajym ô jejich pokojowych zamiarach. Seblykali atoli ze sia wafa, cołkŏ brōń, ôdkłŏdali jōm kajsik na kraj, abo bodej sejmowali ś nij grace i pokazowali, co ône sōm prōżne. Dlŏ srogszego uważowaniŏ wymiyniali uścisk gŏrści, to szterowało ci fest we chycyniu za ta szabla abo szwert. Stela wziyno sie tyż ta tradycyjŏ podŏwaniŏ prawyj rynki, we keryj zaôbycz dzierżyło sie brōń. Mocka, coby niy powiedzieć, iże nojwiyncyj mōmy zwykōw i zabobōnōw skuplowanych ze żyniackōm, ze wydŏwaniym sie, ôbabiyniym, jakby to tam fto niy mianowoł. Szłoby sam ôsprawiać ô tym bez pŏra godzin, ale niy plac i czas sam na to. Mie sie ino spōminŏ zwyk, e tam, terŏzki już bele kaj zabŏczōny, kery je skuplowany ze chodzowaniym po drōdze chopa ze babōm. Dzieckōm zawdy tuplikowało sie, co baba deptŏ noryncznie, znaczy sie ze prawyj zajty chopa. Modzioki tyn gryfnisty zwyk już dŏwno wciepli do fuzekli, ale jeszcze za mojich czasōw sztramski chop dŏwoł na to fest pozōr. Ale suchejcie, niy zawdy tak było. Jeszcze za pierōnym starego piyrwy sztramski i galantny chop, kej szoł ze kobiytōm per amt, zawdy dŏwoł babie ta rynka, coby ôna niy deptała ôd strōny borsztajnu. A to skuli tego, iże w tyn czas <clears throat> byli jeszcze wszandy i we wszyjskich miastach przi cestach ranty i rynsztajny, kaj hnet bez cołki rok stoła belōwka. I kej przejyżdżała jakŏś kucza, karyta, a niyskorzij to i auto, to ino chopa popyrskało. Co tam popyrskało? Ôbciepało ci go flapsym, marasym, no tōm belōwōm <laughs> ôszpluchtało ci go do imyntu. Niyskorzij to sie już hnet we cołkij Europie przijyno, co baby, lipsty, babeczki trzimali sie noryncznie, znaczy sie prawyj zajty chopa. Ale trza sam terŏzki spōmnieć ô jednym zwyku, kery bōł piastowany jeszcze możno ôd średniowieczŏ. Jŏ to jeszcze bŏcza ze ôsprŏwek mojij starki Klary, kerŏ mie i mojymu bracikowi to sztyjc ôsprawiała. Szło to ô jedyn taki wiesielny prziwyk. Podug starodŏwnego zwyku naônczas zaślubinōw, i to ôd zawdy, we kościele młodŏ pani musiała stŏć kōniecznie ze lewyj zajty chopa. Młody żyniol podŏwoł swojij dziołsze swōj lewy arm, a to wszyjsko beztōż, iże dŏwnij bali i do kościoła szlachcic szoł ze szablōm przi sia. Rŏz za kej było tego potrza, co kandydat na żyniola musioł ôdeprzić angrif zŏwistnego kōnkurynta, gegnera, abo tyż i ôskokocōnego, ôzeźlōnego fatra, ftory niy doł zwoli na żyniaczka swojij cery. Terŏzki to już żŏdyn chop niy dŏwŏ na to pozōr, ale mie sie zdŏ, co to bōł na isto gryfnisty zwyk i blank niy ma to zabobōn. No a terŏzki na ôstatek jeszcze cosik mōm takigo, ô czym sie blank niy gŏdŏ, bo wszyjske miyniōm, co tak musi być i szlus. Ôschodzi mi sie ô knefle. Piyrsze przyôdziynia, we ftore szacili sie ludzie, byli ôblykane bez gowa i niy mieli ône żŏdnych haszpōw ani haltrōw. Zatym napoczli ludzie używać hocykōw, hajtkōw, niyskorzij roztōmajtych sznelkōw, szpangōw, a na ôstatku poczli sie knefle, druknopfy i co tam jeszcze. Piyrsze knefle przisznajdowali ludzie do jejich łachōw, klajdōw i przyôblyczek kajsik we 13. wieku, chocia niy wszyjske z nich posugiwali do zapinaniŏ ôblyczkōw. Byli ci ône ino jakōmś garnirōm. We chopskim przyôdziyniu ôdgrŏwali ważnõ rola za czasōw Karola I Andegaweńskigo chopske pantalōny, ichnie galoty, byli musowo zapniynte już na knefle. Byłoby to na isto rechtowne, kejby baby i chopy zapinali sie na ta samŏ zajta, bo niy ma przeca dorzycnego wytuplikowaniŏ, co by musiało być inakszyj. Bez tyn czas jednakowōż chopy, ôd szlafancugōw aże do szykownistych szaketōw, majōm wszysko zapniynte na prawŏ zajta, a baby na ôdwyrtka. Ôszkliwce, szmejdlery miyniōm, iże to skuli babskij fałeszności. Baby tak by tak muszōm wszysko robić na sprzyk, inakszyj niźli chopy. Ôschodzi sie ô to, iże wiynkszościōm ludzie sōm praworynczne, a niy lewajtkŏrze czy mańtyki. Ale chopy ôd zawdy ôblykajōm sie samodzielnie, a baby już zaś, zwłaszcza sroge paniōchny, korzystali, a niyftore robiōm to do dzisiej, ze spōmożyniŏ izbetnych dziołchōw. We trefōnku babōw zapinanie na lewŏ zajta je jymniejsze, to znaczy było wygodniejsze dlŏ izbetnyj dziołchy, kerŏ stoła gymbōm ku swojij pani, a już zaś prawōm rynkōm zapinała jeji szaty. Krōm tego na lewyj rynce kobiyta zaôbycz dzierży dziecko, a kej musi we jawnym placu nakormić swoje kukulōntko, lekszyj je ji posebłōczyć lewy cycek.
Dziynka tymu dziecka jŏ mŏ frajnŏ prawŏ rynka, moge tyż skoro potrza szukać dzieciŏ prawōm połōm mantla, abo co tam ci ôna mŏ na sia ôblecōne. Beztōż tyż zapinanie sie na lewŏ zajta je ci dlŏ babōw ô wiela, wiela barzij szprymne. Możebne je tyż inksze wytuplikowanie. We średniowieczu chopy musieli być durch i jednym ciyngiym fertig do gefechtu. I coby w blysk, po gibku wyjmnōńć szwert, prawŏ graca trzimali we ciepłym miyjscu, za niadra, coby im ôna niy zmarzła i była zawdy zwyrtnŏ i fertig do dzierżyniŏ brōni. Tymu tyż musieli zapinać swoje przyôdziynie na prawŏ strōna. <laughs> Dzisiej żŏdyn ze tych gruntōw już niy mŏ nojmyńszego znaczyniŏ, ale isty podzioł na babski i chopski szimel zapinaniŏ knefli trzimie sie na sztram furt. Wejno srogŏ je siła naszych przywykōw. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.